Witam Was, kochani, cześć. Pierwsze dni nowego roku, nowy materiał kręcimy. <laughs> Od czego zacząć? Od postanowień może noworocznych, tak? Postanowienie noworoczne to jest taka rzecz, którą sobie zawsze zakładamy, że zaczniemy ją realizować <laughs> od początku roku, a w 99% wychodzi, no jak zawsze wychodzi. No i stąd ten filmik. To jest tylko na razie tylko taki wstęp do tego, co będzie działo się później, ale moje postanowienie noworoczne to jest takie, żeby troszeczkę w końcu zrzucić tych zbędnych kilogramów, które już tam <laughs> zaczynają mi powolutku dokuczać. Zwłaszcza, że mój współczynnik BMI pokazał 31, wartość 31, a to już jest tak zwana otyłość pierwszego stopnia. Więc przy mojej wadze i przy moim wzroście jest to gdzieś około 15 kg nadwagi. Więc no cóż, w tym roku będę próbował jakoś się pozbyć tych 15 kg. Poza tym w następnym filmiku pokażę Wam, jak ogólnie wygląda 15 kg nadwagi, żebyście sami mogli zobaczyć namacalnie, jak to wszystko wygląda. To jest po pierwsze. Po drugie, filmik kręcę po to, żeby to była taka motywacja dla mnie, bo wiecie, 1 styczeń zaczynamy, później się nie chce, później znowu coś tam wychodzi, tak, po kolei. Za chwilę mamy 1 luty, 1 marzec, no i oczywiście już postanowienia noworoczne możemy sobie wsadzić w buty, prawda? Natomiast kręcąc filmik i zakładając bloga, będę to wszystko starał się w sposób regularny uwieczniać, tak żeby po prostu pokazać Wam, jak będą następowały te zmiany, tak? Czyli po prostu mamy dzisiaj początek roku, startujemy z wagą <laughs> 95 kg, no i zobaczymy, jak w przyszłym roku, <laughs> czy powiedzmy jak zakończymy ten rok, co nam waga pokaże. Mam nadzieję, że zrobi się 80, ale to długa, długa praca przede mną. No zobaczymy. Dobra, trzymajcie za mnie kciuki i zobaczymy, jak to pójdzie dalej.